Lato, gorąco i słuchawki ze sztucznej skóry nigdy się nie lubiły. To był ogromny problem wielu zestawów słuchawkowych, że właśnie gdy robi się ciepło, to ta skóra bardzo mocno klei do głowy i nasze uszy zaczynają się pocić, a to powoduje spory dyskomfort. I znam wiele osób, ja się też do nich zaliczam, gdzie na przestrzeni lat w okresie letnim ze słuchawek przesiadaliśmy się nawet na głośniki z monitora, czyli no wymagania do jakości audio spadły bardzo, bardzo mocno, ale żeby po prostu nie musieć mieć słuchawek na głowie. Przerobiłem bardzo dużo różnych zestawów słuchawkowych, teraz już oczywiście dobrałem takie, w których jestem w stanie wytrzymać i korzystać z nich naprawdę przy wysokich temperaturach, ale dzisiaj mam coś taniego dla Was. Przynajmniej wydaje mi się, że taniego, ponieważ 350 zł za bezprzewodowy zestaw słuchawkowy to wcale nie jest duża kasa. A do tego mają tutaj rozwiązanie właśnie między innymi na te upały, bo w samych padach znajduje się chłodzący żel. Cześć, siemanko moi drodzy, z tej strony radyjko, witajcie na moim kanale. Dzisiaj materiał, w którym skupimy się na słuchawkach od firmy Dark Project. Firmy, którą za każdym razem miałem okazję chwalić. W przypadku myszek było ok, ale w przypadku klawiatur, gdy tylko pojawili się na naszym rynku, no w zasadzie od razu zaczęli dominować stosunkiem ceny do jakości. Do tego stopnia, że Grzegorz Rycko wraz z Ziemniakiem wydali razem z nimi swoje wersje klawiatur. Między innymi mega popularny Onionite za 250 zł, który no konkurencję zostawia daleko w tyle, ale też Gamma, Delta i wiele, wiele innych. To naprawdę spoko produkty. Dzisiaj zobaczymy, jak dają sobie radę w kwestii słuchawek. Jest wersja przewodowa, jest wersja bezprzewodowa. Widziałem, że jeszcze na stronie są inne. Do mnie trafiły te teoretycznie najlepsze, czyli Dark Project Sono Wireless za mniej więcej 350 zł na dzień nagrywania tego materiału. I od razu Wam powiem, że to nie są słuchawki idealne. Mam do nich bardzo dużo zastrzeżeń. Jednak znowu, to jest dopiero pierwszy produkt w tej kategorii, to są początki i tutaj dopiero się uczą. I jestem przekonany, że tak jak w klawiaturach zaczęli dobrze i było tylko lepiej, tak tutaj zaczynają, no właśnie, jak zaczynają, to dowiecie się zaraz, ale też sporo miejsca do rozbudowy i do poprawy tutaj zostało. Zanim do samych słuchawek, no to takie małe jeszcze przyczepienie się trochę do instrukcji, bo już ostatnio zwróciłem uwagę na tłumaczenia i nie mamy tutaj, jest user manual, ale po polsku są wymagania dotyczące instrukcji. Mały błąd. Większym błędem jest fakt tutaj, który mnie osobiście bardzo irytuje, ponieważ gdy mamy cztery presety equalizera, to mamy bass, jest vocal, jest without equalizer, jest tremble. Miało być pewnie treble, czyli wysokie tony, jest tremble, czyli drżenia. A w polskiej wersji to przetłumaczyli jeszcze bardziej, bo to nie jest ani drżenia, ani wysokie tony, tylko to jest tremolo. Co do equalizera, w moim przynajmniej odczuciu się nijak nie może odnieść. Ale to tylko taka mała dygresja, chciałem sobie to zaznaczyć, bo lubię się czepiać do takich rzeczy. To po prostu. Przechodząc jednak już do rzeczonego produktu, do słuchawek bezprzewodowych. Dark Project Sono Wireless jest to bezprzewodowy zestaw słuchawkowy, który może się połączyć poprzez dongla, jak i poprzez Bluetootha. Niestety to połączenie, mimo iż teoretycznie działa symultanicznie, to nie umożliwia nam jednoczesnego słuchania muzyki zarówno z telefonu, jak i z komputera. I też kilka osób zwróciło mi uwagę, gdy ostatnio powiedziałem o czymś takim, W materiale, no to po co Ci przecież to połączenie, że muzykę też sobie możesz puścić z komputera. Z drugiej strony, jeżeli na przykład jesteś streamerem albo chciałbyś mieć coś innego włączonego, czego nie będą słyszeli twoi widzowie na tym komputerze, no to takie rozwiązanie jest bardzo, bardzo praktyczne. Albo gdy ktoś do ciebie zadzwoni. No to są naprawdę takie bardzo małe niuanse. Ja sobie cenię tego typu rozwiązania. Zestaw słuchawkowy jest wykonany naprawdę bardzo solidnie, z dobrych jakościowo materiałów. Mamy widelce z aluminium, co z całą pewnością przełoży się na trwałość całego zestawu. Dużo elementów plastikowych. Zestaw występuje w dwóch wariantach kolorystycznych. Czarno-fioletowym, który od razu jak tylko dostałem, to wysłałem Disowi zdjęcie, że ej Norbert, słuchawki dla Ciebie. I chyba też mu się spodobały, jeżeli chodzi o kolorki. Z drugiej strony mamy również zestaw biało-złoty, troszeczkę bardziej elegancki. Muszle są na bokach wykończone taką siateczką, pałąk jest obity z góry sztuczną skórą, na dole jest to materiał i gąbka, a nauszniki, które są częścią tej sukcesu, częścią sekretu tych słuchawek, są po boku ze sztucznej skóry, a powierzchnia, którą stykają się z głową, jest wykończona przyjemnym w dotyku, oddychającym materiałem, a pod tym materiałem znajduje się właśnie warstwa żelu chłodzącego i memory foam. Więc ten żel chłodzący daje naprawdę bardzo przyjemne odczucia w momencie, gdy zakładacie te słuchawki po całym dniu albo gdy zakładacie je, gdy na dworze jest to po 30 stopni. I jasne, trzeba mieć też świadomość, że to uczucie chłodu jest tak na dobrą sprawę na początku, albo po prostu słuchawki dzięki temu też się tak nie nagrzewają. To nie jest tak, że przez cały czas będziesz miał na głowie o Jezu, jak zimno, o Jezu, jak zimno. Tak to nie działa. Tak to było jeszcze ciekawiej, jednak teraz już można z tego korzystać i jest to całkiem przyjemna ulga. Słuchawki są bardzo duże, masywne, z odczepianym mikrofonem. Zanim przejdziemy do dźwięku, no to jeszcze kończąc to wykonanie i wykończenie. Ze względu na to, że są duże i masywne, ja jestem w stanie je sobie wygodnie założyć na głowę, co jest też sporym problemem w przypadku wielu zestawów słuchawkowych, ze względu na mój duży łeb. Nie do każdego zestawu się mieszczę, nie zawsze jestem sobie w stanie je odpowiednio wyregulować. Tutaj mieszczę się bez żadnego problemu, ale przychodzi za to też zapłacić cenę. I to nie cenę w złotówkach, a cenę w masie, ponieważ podchodzimy tutaj nawet pod 400 gramów masy, co jest bardzo dużym wynikiem, jeżeli chodzi o słuchawki bezprzewodowe. Bez żadnego problemu w podobnym budżecie albo troszeczkę drożej jesteście w stanie znaleźć słuchawki nawet po 100 gramów lżejsze, a niekoniecznie odstające pod kątem jakości audio. Więc okej, mamy tutaj duże, solidne, metalowe wykonanie, metalowe wykończenie w wielu przypadkach, ale no jest to okupione zwiększoną masą. Samo sterowanie słuchawkami zostało umieszczone na lewej muszli. Tak na dobrą sprawę na prawej absolutnie nie ma nic. Po lewej jest tak samo port do ładowania, jak i port do wpięcia mikrofonu. Mamy przycisk od włączenia, przycisk C, przycisk tryb i rolkę od sterowania głośnością. Słuchawki nie posiadają żadnego softa, więc nie ma tej możliwości ręcznego dogrywania sobie ich ustawień na komputerze, jednak te ustawienia można przełączać w pewien sposób oczywiście poprzez tutaj te przyciski i te tryby. Przycisk C to domyślnie włączenie, wyłączenie mikrofonu, a przycisk Mode, czyli tryby, zmienia nam tryby equalizera. I tutaj przychodzi kolejna taka rzecz, bo słuchawki są bardzo dźwięczne. W jakim sensie dźwięczne? O co tutaj chodzi? No chodzi o to, że nie mamy komunikatów głosowych, że hej, power on, teraz Bluetooth pairing, szukamy, jak znacie z tych wszystkich głośników na Bluetooth, że teraz szukamy połączenia. Potem jest Bluetooth connected i lecimy dalej. Nie. Tutaj to wszystko jest Komunikowane przy pomocy dźwięków. Niestety te dźwięki nigdzie nie są wytłumaczone, więc włączacie słuchawki i one robią pipą. Zresztą posłuchajcie sobie tych dźwięków. Włączyliście słuchawki, ok, połączyły się słuchawki. I teraz macie equalizer. I który equalizer jest który, możecie mi powiedzieć. Tak jak powiedziałem, są cztery. Jest basowy, nastawiony na wokal, jest ten tremolo i jest bez korekcji. Tylko no, nie jestem w stanie powiedzieć, który jest który. Oczywiście po pomiarach, po testach jestem w stanie wskazać ten, który jest nastawiony bardziej na basy, aczkolwiek to też nie jest takie oczywiste. Patrzę do tyłu, ponieważ te wykresy mam za sobą jeszcze, bo zmiany w equalizerze w różnych trybach dotyczą się tak naprawdę tylko basu. Pozostałe zmiany na innych częstotliwościach są naprawdę symboliczne i najwięcej dzieje się w obrębie basu. I o tym basie chciałbym teraz powiedzieć, ale jeszcze tego nie zrobię, bo muszę powiedzieć dwa słowa o mikrofonie. A żeby to zrobić, to założę słuchawki i powiem wam je po prostu przez ten mikrofon. Pa, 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 pa. Odwracam się do Was, moi drodzy, już w tym momencie i słyszycie mnie z mikrofonu nagrywanego OBS-em, czystym OBS-em, bez żadnych dodatkowych ustawień. Jest to mikrofon z zestawu słuchawkowego Dark Project Sono Wireless i nie będę Was nim katował, bo mikrofon brzmi naprawdę bardzo słabo. Mówiąc wprost, brzmi bardzo, bardzo słabo. Tutaj mam wrażenie, że jest jakieś dodatkowe odcięcie, jest jakiś kompresor założony, którego nie jestem w stanie skorygować, bo nie mam softa, więc nie mogę z tym nic zrobić. On po prostu sobie wybiera niektóre momenty, żeby przyciąć, żeby zareagować i zaatakować. Do tego jeszcze widziałem, że można włączyć w systemie Windows dodatkowe izolację dźwięku, to teraz jest wyłączone. Działa to wtedy jeszcze dziwniej, jeszcze bardziej nietypowo, chciałem powiedzieć ciekawiej, ale ten mikrofon wystarczy do komunikacji ze znajomymi, ten mikrofon wystarczy do rozmowy szybkiej. Jednak jeżeli chcielibyście streamować, nagrywać, czy cokolwiek więcej z tym mikrofonem robić, to nie jest ten wybór. To nie jest ten wybór i w większości przypadków lepiej będzie, gdy po prostu zrobicie dokładnie tak. No to teraz pora na chwilkę relaksu, pora na chwilkę odpoczynku i zobaczmy, co tutaj kryje się w kwestiach audio, no bo to przecież jest najważniejsze w tych słuchaweczkach. Standardowo pasmo przenoszenia to 20 do 20 tysięcy Hz i neodymowe 53 mm przetworniki. To przekłada się na potencjał do grania naprawdę spory, jednak jeżeli chodzi o samo strojenie, to ono jest nastawione mocno na basy, bo patrząc po wszystkich tych equalizerach, albo mamy bardzo dużo basu, albo mamy neutralną ilość basu. Nie da się tego basu tak na dobrą sprawę wyciąć, co akurat w moim odczuciu jest dużym plusem. Słuchawki grają przyzwoicie. Jak na tę cenę grają naprawdę bardzo w porządku. Ok, pojawiają się pewne dziury i pewne niejasności, jeżeli spojrzycie na wykresy, to nie jest to idealne oddanie wszystkich częstotliwości, jednak tak jak mamy deklarowane 20 do 20 tysięcy herców, tak te słuchawki i takie dźwięki są w stanie wydawać. A uwierzcie mi, to też nie jest oczywiste, bo chociażby ostatnio miałem okazję testować Ekran, albo w zasadzie byłem u osoby, która testowała taki ekran, który do 100 Hz tak na dobrą sprawę nie wydawał absolutnie dźwięku praktycznie żadnego. Praca na baterii powiedziałbym, że zadowalająca. Nigdy nie zdarzyło mi się, żeby rozładowały się w ostatnim momencie, czy żebym dostał powiadomienie, że o, teraz stary, zaraz ci się wyłączą słuchawki, musisz teraz je szybko podłączyć i chyba nigdy nie musiałem pracować w nich na kablu. Niestety nie robiłem tych dokładnych pomiarów godzinowych, więc nie podam Wam dokładnych wartości liczbowych, a jedynie właśnie takie moje odczucia, że ani nie mam wrażenia, żebym ładował jakoś szczególnie super często, ani też nigdy nie rozładowały mi się w locie tak, żebym stracił dostęp do mojego dźwięku, mojego audio. No a do tego mamy relatywnie szybkie ładowanie, ponieważ producent mówi o pełnym naładowaniu baterii w 2 godziny, co przekłada się na 20 ponad godzin słuchania muzyki. To jest naprawdę wystarczający wynik, jeżeli chodzi o zestaw słuchawkowy bezprzewodowy. No ale, panie Radyjko, bo teraz jest dużo informacji, jest dużo pozytywnych rzeczy wrzuconych, ale jest też dużo negatywnych rzeczy wrzuconych. Jeżeli mam na te słuchawki spojrzeć obiektywnie, to uważam, że to jest dobry początek, dobre wejście w rynek słuchawek gamingowych, ale wymagają one na pewno sporo usprawnień. Fajnym rozwiązaniem jest pójście za trendem i dorzucenie do nauszników tego żelu chłodzącego. To na pewno w ciepłe dni daje sporą ulgę. Jakość wykonania, ta solidność również stoi, tak jak powiedziałem, na wysokim poziomie. Sam design bardzo mi się podoba, ale niestety wraz z tym designem i z tą jakością wykonania przychodzi nam zapłacić cenę za masywność tych słuchawek. Jednak w przypadku słuchawek bezprzewodowych zwłaszcza chcemy je założyć na głowę i tak jak je założymy, tak je mieć przez cały dzień i zapomnieć o ich istnieniu. Dlatego powstają takie zestawy jak chociażby Logitechowy G435 z recyklingu w zasadzie w pełni, który jest ultra lekki i wielu streamerów nawet z niego korzysta, mimo że to są naprawdę przeciętne słuchawki, mimo że tam mikrofon też jest średniej jakości, ale ich używają, bo zakładają na cały dzień i mają z głowy i zapominają o tym, że one istnieją, ale tam mamy znacznie niższą masę. Tutaj podchodzimy pod 400 gramów, to jest bardzo dużo jak na zestaw słuchawkowy, więc na pewno nie będą to słuchawki dla wszystkich. I trzeba mieć to na uwadze, bo jeżeli dacie coś takiego 10 czy 13-latkowi, no to on zdecydowanie może odczuć, że te słuchawki po prostu męczą jego głowę. Jasne, możecie powiedzieć, że to jest workout, to jest trening waszego karku i teraz pracujecie nad tymi mięśniami, ale nikt wam w to nie uwierzy. Przechodząc do dźwięku, no sam mikrofon, jak słyszeliście, jest bardzo słaby i to wraz z masą są moim zdaniem dwa największe minusy tych słuchawek. Czas pracy na baterii w porządku. Equalizer, no rozwiązany jest bardzo przeciętnie, bo te dźwięki, jak już się rozszyfruje, co one znaczą, to można z tego korzystać, ale z drugiej strony, no chociażby informacja, że ten dźwięk to jest taki equalizer, a ten dźwięk to jest taki equalizer, a nie po prostu domyśl się, bo nie wiesz, od którego zaczynasz i nie wiesz, na którym kończysz. Nie ma opcji tutaj sterowania żadnego softem, co osobiście uważam też za minus. Okej, jasne, zdejmujemy z użytkownika ciężar dostosowywania tych ustawień, wszystko ma już gotowe i można to przekuć oczywiście na zaletę, bo przecież nie potrzebujesz softu. Z drugiej strony w przypadku słuchawek bezprzewodowych chciałbym móc ustawić taki najprostszy parametr, jak to, po jakim czasie bez dźwięku te słuchawki się uśpią. Miałem już do czynienia ze słuchawkami, które na przykład w momencie, gdy mam ciszę, bo się wczytałem w jakiś artykuł i nie odtwarzam żadnej muzyki akurat w tym momencie, bo montowałem film, jest cisza. I słuchawki po chwili robią i się wyłączają.
No to nie powinno działać, tak? Tutaj na szczęście jeszcze tego nie doświadczyłem, albo przynajmniej nie pamiętam, żebym tego doświadczył, ale chciałbym mieć kontrolę nad takimi parametrami, albo móc sprawdzić poziom naładowania baterii, bo teraz wiem, że naładowane jakoś są. Ale ostrzeżenie na donglu wpiętym do komputera dostaję dopiero przy 10% wartości tej baterii, a przy 5% dostaję bardziej intensywne ostrzeżenie, można powiedzieć, ale to wciąż może nie wystarczyć, jeżeli zaplanowaliśmy sobie całą dzienną sesję i dopiero siadacie rano do komputera i nie ładowaliście ich od tygodnia, a nagle o proszę, wiesz co, masz 10%, więc jednak sobie nie pograsz, bo musisz je podłączyć, musisz je naładować. No i zerknijmy jeszcze na konkurencję, co się dzieje na rynku, co się dzieje na rynku. Oczywiście słuchawek, które brzmią gorzej, nie brakuje. To Wam od razu muszę powiedzieć, że jest bardzo dużo modeli, zwłaszcza w tym przedziale cenowym, bezprzewodowych, do 350-400 nawet złotych, które będą brzmiały znacznie gorzej. Jest dużo modeli, które będą gorzej wykonane, ale nie brakuje też konkurencyjnych zestawów od dużych marek, jak chociażby Logitech G435. Ja wiem, że osoby, które myślą o takim zestawie słuchawkowym, nie pomyślą o tamtym z recyklingu, ale z drugiej strony, mając na uwadze tę właśnie lekkość zestawu słuchawkowego, to 435 nie wyglądają tak źle. Jest też model od Corsaira, który wypada bardzo podobnie, czy też nawet w podobnej kasie dostaniemy słuchawki od Razera. No albo klasykę gatunku, czyli HyperXowe Cloudy. Więc jak mógłbym podsumować ten zestaw słuchawkowy? Moim zdaniem, no tak jak powiedziałem wcześniej, dobra próba i na pewno ten zestaw znajdzie wielu odbiorców, którzy będą z niego zadowoleni. Nie jest to zestaw dla osób, które chcą uniwersalnych słuchawek do codziennego korzystania, nagrywania, spotkań firmowych, bo no będziecie się tylko na siebie wkurzać i wasi współpracownicy też się na was będą wkurzać. W grach proste komunikaty jak najbardziej jesteście w stanie wydać, ale jeżeli chcecie robić większe tutoriale czy sesje coachingowe na przykład komuś, to też te słuchawki się nie sprawdzą. To, że nie jest to zestaw dla audiofilów, to chyba nie muszę mówić i jestem przekonany, że o tym już na pewno wiecie. Ale jednak jeżeli macie większą głowę, szukacie dużego zestawu słuchawkowego z muszlami wokółusznymi, co też wcale nie jest oczywiste, bo wiele zestawów teoretycznie wokółusznych również w moim przypadku nie do końca pozwala mi uszom się rozgościć w muszlach. Tutaj w tym zestawie nie mam tego problemu, bo jestem w stanie je sobie założyć właśnie wygodnie na głowę. Są one dla mnie wygodne i jasne, po kilku godzinach pracy czy też grania zaczynam odczuwać tę masę, ale przy takim krótkotrwałym użytkowaniu, przy takich krótszych, nie wiem, 4-godzinnych sesjach jest to jak najbardziej akceptowalne, jest to wystarczający poziom dźwięku, poziom jakości dźwięku i nakładając na to filtr ceny, naprawdę nie wypadają źle. Finalny werdykt jest taki, że szukajcie na promocjach albo szukajcie odświeżonej rewizji, jeśli tylko taka się pojawi. Bo start jest dobry, może być tylko lepiej. Na dzisiaj to tyle, do zobaczenia, na razie i cześć.